Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, słuchajcie, jak pamiętacie, w piątek e, przy okazji pokazywania wam serweru Hegemonowo, na którym e, ostatnio trochę grywam i na którym są live'y, na które serdecznie was zapraszam, one są na Twitchu i są prawie codziennie. E, wspominałem wam o tym, że rusza kolejna edycja na serwerze K M jeden kropka P L, tak, e, czyli m c kropka k m jeden kropka p l to jest ich Facebook, ale również I P. Zresztą będziecie mieli je w opisie. I słuchajcie, tak pomyślałem sobie, bo no, oni mają dwa tryby. Mają tryb i Skyblock i e, Survival. E, I sobie zobaczymy, e, się potestujemy troszeczkę e, ten ich Survival. Aha, tu muszę się ponownie logować. Troszeczkę osób jest, jak widać jest późno, no bo jest koło północy, a w zasadzie po północy. I co? Jest około dziewiętnastu osób na serwerze, także nie najgorzej. Ja zobaczę sobie tak, bo tak, tu mamy spawn. Jest mocno otoczony. Ja w zasadzie no, nie grałem jeszcze na tej edycji. Ona wystartowała tak naprawdę co siedem osiem godzin temu jakoś tak. I zobaczmy tak, co tu jest. Co tu jest, moi drodzy? Bla, bla, bla. Tu są jacyś, tu enchant. Tu są taki publiczny. Tu on jakiś taki dziwnie rozłożony. Czemu? Mogę to pomniejszyć? Aha, nie, jest tu normalnie kuboid, okej. Hmm, aby stworzyć działkę, wpisz teren. Komendy dostępne na serwerze, pomoc, help i tak dalej. Można sobie kupować różnego rodzaju itemki dodatkowe. I jak pamiętacie, był z tej okazji też konkurs, właśnie z okazji startu wygrała Rozalka. Rozalko, skontaktuj się proszę ze mną w sprawie odbioru nagrody. Ich Discord, oczywiście ja to zamieszczę wszystko w opisie i zobaczmy tak. Ranking pu- punktów, to to nas nie interesuje w tej chwili. No ale dobra. A, ciekawy pomysł. Oczywiście e, zachęcam do wbijania do niej na kanał, ale czekajcie, gdzie tu jest jakieś wyjście? Zobaczmy, czy coś się stanie, jak w to wbiegnę. Aha, tak to zrobili. Tu jeszcze nie.
Okej. Dobra, czyli co? Klasycznie, jak to na nowych serwerach zazwyczaj jest. Eee, poszukam jakiegoś miejsca. Hmm. Czekaj, zobaczmy, czy ja tu mogę się zbudować na przykład, czy mogę mieć tutaj tą działkę. Okej, czyli na przykład mogę sobie wpisać teren climb. Czyli jakby nie wiem, nie mogę tego kom-, tego. Aha, tu jest jakaś zielona linia, być może dopiero za tą zieloną linią mogę. Dobra, czyli co, mogę sobie wpisać tutaj. Tylko nie wiem, czy chcę tu bezpośrednio tego. Czy... Oj, akrobatyka. Okej. Okay. Dostaliśmy <clears throat> uprawnienie i zobaczmy, co tutaj mi wyjdzie. Wiecie co, ja też tak naprawdę nigdy nie grałem na żadnym e, serwerze z działkami, więc dla mnie to też jest trochę nowość. Okej. Oczywiście ich strona na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. O. Stanę sobie tutaj, powiedzmy. Dobra. Zakupiłem cztery. Dobra, czyli mam, to jest teren jakby mojego, mój chunk. Więc git. Ja sobie jeszcze wezmę może tu gdzieś drugi. Okej. Mogę wziąć ich cztery. Okej. Później mogę oczywiście zrezygnować z jakiegoś chunka. E, z tego co się orientuję, tak, bo to chyba nawet gdzieś tam było napisane. W związku z tym e, spoczko. Ale wiecie. Dobra. Hmm. Okej, akrobatyka jakieś. Okay. Ja tam nie zrobiłem tego. Kurde, muszę jeszcze raz wejść.
Eee, dobra, to co? Ja sobie zacznę podstawowe rzeczy zrobić. Patrząc na liczbę zwierząt tutaj w okolicy, to ja zastanawiam się, czy przypadkiem nie będzie mi lepiej zacząć nietypowo, bo zazwyczaj zaczyna się od budowy domku, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Ale zastanawiam się, czy nie lepiej i niebezpieczniej będzie mi pierw po prostu... O, jak miło. Od razu wszystko spada. Okej. Cyk. Cyk, cyk. Okej, pyk. Jedną to skrzynkę zróbmy. Dobra. I tak, potrzebuję to. Eee, aha, dobra. To wezmę. Na pewno się przyda. Mam jakieś trawy? Nie mam jeszcze trawy. Dobra, mamy jakieś coś, powiedzmy jakąś, jakieś zboże. Nie ma tego dużo, ale posiejmy sobie od razu, niech to sobie rośnie. Jakieś tam rzeczy dokonujemy. Pierdu, pierdu, no ale to wiecie, to jest standard. Słuchajcie, ja zrobię tylko na szybko jakąś zagrodę, jakąkolwiek, żeby móc zagonić te zwierzęta i je sobie po prostu pilnować, tak? No bo jak będę miał powiedzmy nawet dwie owce, dwie kury, tak? To już później będzie mi dużo, dużo łatwiej nawet zrobić sobie jakiś, mm, jakiś, wiecie, podstawy. Dobra, niech będzie. Dobra. No tych płotków za dużo nie mam, ale to może wykorzystajmy, że tak powiem, teren. Pyk, pyk. Tędy chyba już nie przejdzie. Tak mi się wydaje.
Tu jeszcze się jedno postawi i będzie git. Dobra, jeszcze sobie zrobię na szybko siekierkę jakąś, czy coś będzie na pewno dużo łatwiej. Na pewno ciekawy jest ten plugin, który pozwala, że drzewa tak naprawdę od razu zmieniają się w no, we wszystko, co z nich wypada, tak? Więc nie trzeba czekać i tak dalej, i tak dalej. Jest to na pewno bardzo, ale to bardzo pomocne. Dobra, znajdźmy jakąś, jakieś zboża, a w zasadzie nasionka. Pyk, o, mamy. Kurko, chodź. Taś, taś. No, przypomniała sobie. O, mielibyśmy dwie. Pogu. No, chodźcie. Dobra. One już stąd nie wylecą. My sobie jeszcze rozmnożymy. No w międzyczasie co? Ja jeszcze sobie mm, ogarnę e, jakieś pozostałe zwierzaki, czyli mam na myśli tutaj głównie e, owce. Owce będą mega istotne. No wiecie, ja lubię e, zajmować się sklepami. W związku z tym na pewno jakiekolwiek owce pomogłyby mi chociaż w handlu wełną, tak? Słyszę y, zombiaczka. No chodź. Wow.
Ataków w plecy się nie spodziewałem. Dobra. W ogóle zacznijmy coś jeść, bo ja tu zaraz umrę. Oho, Mini Mike biegnie. Dobra, przydałaby się jakaś mączka kostna. Hmm. Dobra. Okej, widzę minus, jeżeli ten, te drzewo jest połączone z innym drzewem, to niestety, ale się nie zniszczy tak łatwo. Jak widzicie, te liście mimo wszystko dalej sobie gdzieś tu rosną. Okej. Dobra. Tak, widzę, że to, co może być problemem dla tego serwera, jeżeli będzie więcej osób grało, to to, że nie widzę tutaj pluginu na stakowanie zwierząt. A co za tym idzie w sytuacji, w której będzie no, większa liczba graczy, no bo podejrzewam, że w ciągu dnia jest ich więcej, to może być problem. No, mamy to. Pyk. A i damy też tu. Hop.
Tam mam owce. No tylko muszę poczekać dnia i jak mi też to zboże wzrośnie, także widzimy się za kilka minut. No dobra. Niestety pierwszy zgon. Mam nadzieję, że trafię bez problemu w swoje miejsce i odzyskam itemki. Nie wiem, za ile czasu one znikną. E, ale tak, to było gdzieś w tamtym kierunku. Ej, serio? Już zgubię miejsce swoje? No trochę lipa. Eee, pięć, pięć. Ojej, nie, to jest trzysta kratek w inną stronę. Tylko tak. trzysta już jesteśmy. Serio? Ja teraz tak patrzę. Ech, dobra. Okazuje się, że jestem, e, jestem debilem. Na pewno będę musiał te itemki sobie odnaleźć, e, wszystko e, zacząć de facto od nowa. E, nie jest to oczywiście nic e, trudnego, no bo Zacząłem tak naprawdę, no co, dzisiaj zacząłem, tak, więc e, myślę, że serwer mi się e, spodoba. Na pewno zagram na nim na którymś z live'ów, więc jeżeli będziecie chcieli ze mną dołączyć, pamiętajcie m c kropka k m jeden kropka p l, to jest I P jeden piętnaście kropka dwa, no i możemy sobie e, wspólnie zagrać na którymś live'ie, coś tutaj e, razem zbudować. No i co, ja póki co dziękuję wam za dziś, trzymajcie się, cześć!